Dziękuję bardzo każdej osobie, która wsparła mnie na Patronite. Szczególnie mocno dziękuję Patrycji Raszewskiej, Krysi z kanału o książkach, Wiktorii Lacercie, Grzegorzowi Pałce, Mirkowi Burnejko, Jarkowi Makowskiemu, Wiktorii Tolarczyk, Miszkowi Remiszkowi, Jackowi Cisielskiemu, Ernestowi Bednarczykowi, Patrykowi Zalewskiemu i Hubertowi Koźmińczukowi. Dziękuję Wam wszystkim, trzymajcie się. Był film o moich ulubionych okładkach książkowych, to dzisiaj ten o okładkach dla mnie najgorszych. A uwierzcie mi, na rzeczach brzydkich znam się jak na mało czym, no bo na przykład moja morda. Nieważne. Myślę, że to będzie jeszcze mniej merytoryczny film niż ten właśnie o najlepszych okładkach, bo w wielu przypadkach nie ma co się rozgadywać. To, co będzie najważniejsze, będziecie po prostu widzieć. Sens tego filmu też był taki, że to są okładki, które ja faktycznie kojarzyłem, na które kiedyś trafiłem. Jakby nie widziałem specjalnego sensu w po prostu, nie wiem, googlowaniu najbrzydszych okładek i wklejaniu ich tutaj. Więc to w większości będą książki, które albo czytałem w innym wydaniu, albo kojarzę. I na przykład kiedyś szukając tychże książek <laughs> trafiłem na bardzo interesujące projekty. Także to tyle, przejdźmy sobie od razu do konkretów. Jeżeli zadam Wam pytanie, jaka jest Wasza ulubiona lektura szkolna, to myślę, że większość z Was, albo przynajmniej zauważalna część z Was powiedziałaby, że Zbrodnia i kara Dostojewskiego. I no, myślę, że w przypadku książki, która jest już dość stara, Zbrodnia i kara ma już prawie 160 lat, książki, która była wydawana tak wiele razy, wznawiana tak wiele razy, ciężko byłoby nie trafić na chociażby jeden zły projekt okładki. Natomiast jest <laughs> okładka, która jest tak zła, że aż zabawna. I to jest okładka z serii Wordsworth Classics. I to akurat jest rzecz, która jest spójna, jeżeli chodzi o praktycznie wszystkie książki z tej serii, bo nie wiem, czy jest tam chociażby jedna dobra okładka. Dracula z tej serii ma przezabawną okładkę, Portret Doriana Graya ma przezabawną okładkę, Alicja w Krainie Czarów, Jezus Maria, <laughs> Alicja w Krainie Czarów to jest absolutne złoto. I Chata Wuja Toma. To są takie projekty, które mi w pamięć zapadły. Natomiast Zbrodnia i kara nie jest dużo lepsza, bo wygląda tak. <laughs> Jest to coś absolutnie przezabawnego. Moja pierwsza myśl w ogóle, kiedy zobaczyłem tę okładkę, była taka, że to jest jakaś taka bardzo tanio wykonana okładka filmowa, tylko zacząłem się zastanawiać, jak to jest, że wyszła filmowa adaptacja Zbrodni i Kary, gdzie grał Johnny Depp, a ja nic o niej nie wiem, bo ten facet wygląda totalnie jak Johnny Depp.
Jakieś 20 parę lat temu. Absolutnie <laughs> tragicznie wykonana. Większość okładek z tej serii trochę wygląda tak, jakby było jakieś tło i na to tło ktoś bardzo nieudolnie nakleił projekt jakiejś postaci. Przezabawna okładka niepasująca do jednak bardzo przykrej, poważnej książki. Wyobraźcie sobie w ogóle scenę, gdzie Raskolnikow zabija lichwiarkę i wygląda po wszystkim tak, albo tuż przed zbrodnią wygląda w ten sposób. <laughs> Myślę, że nigdy w życiu nie spojrzelibyście już na Zbrodnię i karę, a szczególnie na tę scenę w ten sam sposób, jeżeli to byłby obrazek, który utkwiłby wam w głowie. Przepiękna rzecz. I to też będzie, myślę, element wspólny wielu okładek, czyli to, że one będą po prostu zabawne. Niejednokrotnie w sytuacjach, kiedy no raczej zabawne miały nie być. Teraz okładka, która właśnie nie jest zabawna, jest porażająco nijaka. Okładka Tigany Guya Gavriela Kaya. Mam takie poczucie, że w ogóle Guy Gavriel Kay jest autorem, który nie ma szczęścia do okładek, nie tylko tych polskich, ale również zagranicznych, bo myślę, że nawet jeżeli niektóre okładki są ładne, są estetyczne, to one rzadko kiedy mają w sobie coś takiego, co faktycznie przykuwa wzrok, pozwala im się wyróżnić. Znaczy wyobrażam sobie, że gdybym nie miał pojęcia, kim jest Guy Gavriel Kay i po prostu sobie poszedł do księgarni w Ameryce, to nawet te niezłe projekty nie mają w sobie nic takiego, co przykuwa wzrok. Sama okładka nie zainteresowałaby mnie, żeby podnieść książkę z półki, przeczytać, o czym to jest i ewentualnie potem ją kupić. Jest tylko jedna okładka, która mi przychodzi na myśl, która jest, uważam, bardzo ciekawa i to jest właśnie okładka Tigany, amerykańska chyba. Też nie wiem, czy to jest taka okładka, która sprawiłaby, żebym, wiecie, się zainteresował mocniej, ale ona ma coś w sobie, ona jest właśnie taka dość niepowtarzalna. Natomiast nawet patrząc na te polskie projekty, czyli no te dwie książki chociażby wydane przez Zysk, czyli Dzieci Ziemi i Nieba i Dawno temu Blask, one są bardzo ładne, ale wydaje mi się, że im brakuje jakiegoś takiego elementu, który sprawiłby, że myślałbym o tych okładkach dłużej. To są takie, wiecie, trochę jak, nie wiem, jakiś obraz w galerii sztuki. Można popatrzeć, ale nie zostaje w głowie. Natomiast no, ta okładka Tigany <laughs> jest fatalna. To jest okładka wydania chyba pocketowego. Nie wiem, czy ono było oficjalnie traktowane jako pocket. Ono jest malutkie. I to, czego wy być może nie widzicie na tej okładce, to jest to, że rozdzielczość jest absolutnie fatalna. Ta okładka jest niewyraźna, jest rozmazana, nie przykuwa uwagi niczym. Mam tutaj no parę drzew i budynek. To ani nie świadczy o wyjątkowości książki, ani moim zdaniem nie przedstawia dobrze tego, czym Tigana jest. Patrzycie na tę okładkę i ona wam wypada z głowy po 5 sekundach. Jeszcze mało tego, że ten projekt uważam nie jest specjalnie zachęcający, to ta czcionka. <laughs> Ten żółty, obrzydliwy, obleśny kolor czcionki. Ten światowy bestseller, który jest na samym dole, który też trzeba się postarać, żeby przeczytać dokładnie, co tam jest. Ale wiecie, ta żółć jest moim zdaniem też odpychająca. Ona się tak dziwnie gryzie z tym niebieskim, a to dało się łatwo załatwić. Wystarczyłoby zrobić czarną obwódkę wokół tytułu Tigana i to już by wyglądało dużo lepiej. A tak niestety dostajemy okładkę, która jest bardzo brzydka. Na szczęście jest druga okładka Tigany w Polsce, która wypada lepiej. Ponownie nie wydaje mi się, żeby to była taka okładka, która sprawi, że się zainteresujecie, ale no w porównaniu do tego to jest niebo a ziemia. Kompletnie.
Okładką z trochę podobnej kategorii jest okładka Dechu Zimy, której ja też bardzo nie lubię. I to jest akurat coś nietypowego dla mnie, bo ja uwielbiam ten styl okładek. Uwielbiam takie klasyczne okładki fantasy. Uwielbiam w ogóle okładki Koła Czasu. Czy to jest okładka tomu pierwszego, czy to jest okładka Ścieżki Sztyletów. Większość okładek mi się bardzo podoba. Lubię ten styl. I ten projekt też nie jest tragiczny. W ogóle jak widzicie napis Dech Zimy, o coś takiego mi chodziło w przypadku Tigany. O taką czarną obwódkę. Natomiast nie wiem, czy to jest kwestia złego druku, czy to jest kwestia tylko jakiegoś wydania wadliwego, które ja mam. To jest też coś, czego nie widać, kiedy się patrzy na tę okładkę online, mam wrażenie. Ona jest potwornie niewyraźna. I porównując sobie to moje wydanie Dechu Zimy do jakichś innych tomów, to ono jest potwornie rozmazane. I ja na to zwróciłem uwagę dość późno, jakoś tak kompletnie zignorowałem ten fakt, ale pewnego dnia się po prostu patrzyłem na tę okładkę i doszedłem do takiego wniosku, że o co tu chodzi? Czemu to jest wszystko takie niewyraźne? I nie ukrywam też, że jak mówiłem, ta czcionka tytułu jest całkiem okej, ale nie ukrywam, że ja bym dużo chętniej, jeżeli chodzi o polskie wydania, zobaczył tytuły, które są zrobione w taki sposób, jak to jest za granicą i to wygląda tak, i to wygląda ślicznie. Tutaj, no niestety śliczne to nie jest. I jak mówię, być może to jest tylko kwestia jakiegoś, nie wiem, któregoś tam wydania, które tak wyglądało, ale to, które ja mam na półce, jest wyraźne, jest niewyraźne okropnie i to jest coś, co niestety sprawia takie wrażenie, że macie produkt, który jest niedokończony, który jest wadliwy. Nie mówię o historii, chociaż to jest moim zdaniem najgorszy tom, ale o samym wydaniu. Szkoda, natomiast też podtrzymuję to, co ja mówiłem już niejednokrotnie. Ja bym dużo bardziej, dużo chętniej zobaczył to nowe wydanie Koła Czasu, które wychodziło przez ostatnie kilka lat, w twardej oprawie, z obwolutą i z oryginalnymi okładkami. Uważam, że to by wyglądało dużo, dużo lepiej. Teraz okładka, do której mam sentyment, mimo że jest szkaradna. Dracula Brama Stokera, ale nie w wydaniu Vespera, tylko od wydawnictwa Vis-a-Vis. Posiadam to wydanie, znajduje się na moich półkach już wiele lat i sentyment mam dlatego, że to jest jedna z pierwszych książek, które kupiłem za własne pieniądze. Nie wiedziałem wtedy, że to jest wydanie pocketowe, trochę innymi kryteriami się kierowałem. To było moje pierwsze zamówienie książkowe. Pamiętam, jakby to było wczoraj. Było to zamówienie z księgarni internetowej Nieprzeczytane, która już chyba upadła. I to było zamówienie na 3 książki. Elantris Sandersona, Z mgły zrodzony Sandersona i właśnie Dracula Brama Stokera. I kupiłem to wydanie, ponieważ jako tam, nie wiem, 15-16-latek, chyba 15-latek, miałem dość ograniczony budżet i proste porównanie cenowe, no, nie pozostawiło wątpliwości. Ta książka kosztowała jakieś 10-9 zł, kiedy to wydanie od Vespera około 30. No więc się pokusiłem. Projekt jest absurdalny. Myślę, że szczególnie w dzisiejszych czasach, kiedy mimo wszystko książki z wątkami erotycznymi są trochę bardziej popularne, na przykład w fantastyce, niż te naście lat temu. Ta okładka mogłaby, myślę, budzić błędne skojarzenia. To znaczy, myślę, że gdyby nie tytuł na okładce i nazwisko autora, to gdybyście ją zobaczyli, to pomyślelibyście, że to jest jakiś erotyk. To wygląda <laughs> totalnie jak erotyk. Pani w ciasnym gorsecie, bardzo blada, bardzo czerwone usta i ta sugestywnie spływająca po twarzy krew. To wszystko wygląda totalnie jak erotyk, co jest ostatnim, z czym mi się kojarzy Dracula. <laughs> Jest to okropny projekt. Na jakimś poziomie podoba mi się to, że nie widać oczu <laughs> tej pani. Wydaje mi się, że to może budować jakąś tam tajemniczość, ale no, bądźmy szczerzy, to jest bardzo nietrafiona okładka. Ja nie jestem jakimś ogromnym fanem okładki z wydawnictwa Vesper również, no ale ono jest 10 razy, albo nawet 20 razy bardziej estetyczne niż to. Bardzo popularną serią, nie tylko w Polsce, ale i na świecie, są Dary Anioła Cassandry Clare. I te najnowsze okładki są całkiem okej, mam takie wrażenie, ale <laughs> jest takie jedno wydanie Darów Anioła, chyba z 2009 roku, <laughs> które jest absurdalnie złe. I ono wygląda tak. Tutaj tyle rzeczy się nie udało. Po pierwsze, czcionka jest okropna. Jest w ogóle nieczytelna, mam wrażenie. Że ponownie trzeba się skupić, żeby zorientować się, co tu jest napisane. Ogólny styl, ta biel, która jest połączona z tym takim dziwnym, rdzawym brązem, trochę wygląda, jakby metal się starł. Jakaś stara blacha. Jest to coś okropnego. Ta okładka, którą widzicie, moim zdaniem jest absolutnie najgorsza. Po pierwsze, w ogóle mam takie wrażenie, że wszystkie postacie z tych okładek wyglądają tak, jakbyście sobie odkopali jakiś taki serial z wczesnych lat 2000 czy lat 90., gdzie pojawiają się jacyś łowcy potworów albo łowcy wampirów. Czyli macie, wiecie, skórzane ciuchy, jakieś kurtki, przetarte dżinsy, tatuaże. Tak to wygląda. W filmie X-Men, który to był trzeci, Ostatni Bastion, tam jest taka scena, gdzie Magneto... Jak to było? On znajduje jakąś taką grupę mutantów, wyrzutków, którzy się ukrywają i oni dokładnie tak wyglądają. To znaczy takie projekty nieudolnie edgy, ale tego chyba nie będzie widać aż tak dobrze na tym zdjęciu. <laughs> Te postacie mają coś nie tak z twarzą. Ta pani, nie wiem kto to jest, nigdy tych książek nie czytałem, szczególnie. Ona ma coś nie tak z czołem i z nosem. Trochę to wygląda tak. Kiedyś tak z 20, więcej, chyba z 30 lat temu, było coś takiego jak ręczny skaner tam do zdjęć czy do czegoś. Wiecie, nie wsadzaliście całej rzeczy, którą chcieliście zeskanować, tylko musieliście ręcznie czymś, co wyglądało trochę jak taka skrobaczka do szyb. Musieliście ręcznie po tym bardzo powoli przejechać. I jeżeli byście przejechali za szybko po jakimś elemencie, to byście ten element rozciągnęli. I trochę tak to wygląda, jakby ktoś przejechał po czole tej pani <laughs> za szybko i przez to to czoło się rozciągnęło. <laughs> Przepiękne projekty. To jest ten poziom tak złego projektu, że aż zabawnego.
Książka, którą chcę przeczytać od bardzo długiego czasu, którą już zacząłem kiedyś, ale ją zostawiłem na lepsze czasy, to jest Atlas chmur Davida Mitchella. Ta książka też miała parę wydań, było wydanie filmowe, filmu nigdy nie widziałem. To najnowsze to jest wydanie z Uczty Wyobraźni, ale jest jeszcze jedno fantastyczne wydanie <laughs> i ono wygląda tak. I ono jest okropnie brzydkie, aczkolwiek przyznam, że ono coś w sobie ma. Nie wiem czemu, ale ono na jakimś poziomie mi się wydaje niepokojące. W sensie ta twarz tego gościa albo tej pani, nie mam pojęcia, kto to jest. Coś w tym jest, coś w tym projekcie jakoś tak we mnie wywołuje lekki niepokój. Natomiast umówmy się, jest coś okropnego. <laughs> To trochę wygląda tak, jakby to wydawnictwo Bellona wydało tę książkę wtedy. To wygląda trochę tak, jakby ktoś źle zaplanował budżet i nie byłoby ich stać, żeby zapłacić grafikowi za projekt okładki, więc po znajomości jakiś student pierwszego roku grafiki komputerowej zrobił coś takiego. Szkaradne to jest. Najbardziej irytujący element to jest to, że ten projekt mi się z czymś kojarzy, ale ja nie jestem w stanie powiedzieć z czym. Ta twarz, ten styl, te chmury to może nie, bo te chmury to <laughs> trochę inny poziom, ale jest coś w tym projekcie, co mi zapala żarówkę w głowie, tylko nie jestem w stanie powiedzieć, z czym mi się to kojarzy. Pierwsze moje skojarzenie to było The Neverhood, ale to jednak jest coś zupełnie innego. Drugie moje skojarzenie to była Ecstatica.
Oh no.
Ale, no to już trochę bliżej, ale wydaje mi się, że ciągle nie o to mi chodziło. Szkoda, bo to jest to irytujące uczucie, kiedy coś ci się z czymś kojarzy, ale nie jesteś w stanie powiedzieć, z czym dokładnie. Strasznie, strasznie irytujące. Następnie Cmentarz zwierząt Stephena Kinga. Uważam, że najładniejsza, najlepsza okładka tej książki to jest okładka oryginalna, która jest kapitalna. Ona wygląda tak. I wydaje mi się, że okładka, którą wam pokażę za moment, miała trochę nawiązywać do tegoż projektu. Miała być czymś podobnym, <laughs> ale wyszło to nie najlepiej. Wygląda to tak. Trochę nie rozumiem, dlaczego te błędy w tytule są podkreślone, jakby one są istotnym elementem fabuły, bo to nie jest tak, że te błędy w tytule znikąd nie wynikają, tylko nie rozumiem, po co je podkreślać. <laughs> Jaki jest w tym sens, żeby zwrócić uwagę czytelnika, że okej, tutaj są błędy. Ja uważam, że kolorystycznie, jeżeli chodzi o tego mężczyznę, jeżeli czytaliście książkę, to wiecie, kto to jest, to to wygląda dobrze, <laughs> ale ten kot... I wiecie, <laughs> najgorsze w tym jest to, Że wy wiecie, jaki miał być tutaj efekt. Znaczy wiecie, co chcieli osiągnąć, no nie? Projektując tę okładkę. Ten kot miał być straszny. To miał być wściekły, niebezpieczny kot, który budzi ciarki, a tu jest ewidentnie zdjęcie zrobione kotu, <laughs> który ziewa. Jest bardzo dziwnie wklejony, ten pyszczek jest jeszcze tak rozświetlony. No wygląda to komicznie. Nie wiem, jak wyglądał sam projekt, samo projektowanie tej okładki, natomiast sam koncept, samo wyobrażenie sobie sytuacji, że macie jakiegoś człowieka, który stoi z aparatem przed kotem i tylko czeka na to, aż kot zacznie <laughs> ziewać, żeby mu zrobić to idealne zdjęcie. <laughs> To jest coś, co już jest podwójnie zabawne, co jest, umówmy się, bardzo niepasujące do prawdopodobnie jednej z najstraszniejszych książek Stephena Kinga. Jednej z najbardziej nieprzyjemnych i niepokojących. Ten kot jest uroczy, <laughs> a ta okładka nie powinna być urocza. I też no, zapewne nie miała być, no ale wyszło jak wyszło. Teraz coś, na co trafiłem przypadkiem. <laughs> Aczkolwiek też jest to projekt intrygujący. To są audiobooki trylogii Skrytobójcy Robin Hobb. I może pokażę wam na początek pierwszy tom, bo on nie jest jeszcze najgorszy. On wygląda tak. I co prawda ten dzieciak wygląda jakby ewidentnie nie chciał być w miejscu, w którym się znalazł. Wydaje mi się, że to jest okładka, która no, ma bezpośrednio być takim, wiecie, takim live action oryginalnej okładki, która wyglądała tak. I to już nie jest jakieś ładne. Natomiast kolejne dwa tomy to jest już wyższy poziom. One wyglądają w ten sposób. Gdzie macie tego gościa, który jest jakoś tak dziwnie naoliwiony, jakoś tak dziwnie się jego skóra błyszczy, który wygląda, jakby go wyciągnęli z jakiegoś boys bandu z ponownie wczesnych lat 2000. Po prostu z zespołu. Wygląda jakby, tego się wygląda, jakby mógł, nie wiem, pojechać w trasę koncertową z Offspring. Ma tę groźną minę, a Bastard to jest prawdopodobnie ostatni człowiek, który kojarzyłby się wam z taką osobą. Bastard jest najbardziej cichym, skrzywdzonym przez los, spokojnym człowiekiem, sobie możecie wyobrazić. Fantastyczny jest też ten wilk w drugim tomie. Piękna rzecz. W ogóle te okładki mają trochę taki... To nie jest do końca to, co w przypadku Drakuli, ale one też mają taki posmak jakiegoś takiego dziwnego erotyka, nie wiem. Facet bez koszulki bardzo mocno kojarzy mi się z tymi okładkami książek erotycznych, tylko że wydaje mi się, że tam trend jest taki, że twarzy właśnie nie widać, że macie klatę, czasami macie brodę, a <laughs> reszta to jest, żeby się domyślić. Wydaje mi się, że na poziomie psychologicznym to ma jakieś podłoże, to znaczy wydaje mi się, że bardziej uniwersalnie, wiecie, pożądanym może nie tak. Muskulatura męska jest czymś, co jest takie raczej uniwersalnie lubiane. Myślę, że uniwersalnie masa kobiet by stwierdziła, że to jest atrakcyjne. Jeżeli chodzi o twarz, to to jest coś dużo bardziej subiektywnego, więc niepokazywanie twarzy sprawia, że czytelnicy tego typu książek mogą sobie dopowiedzieć, ułożyć w głowie, jak wygląda dany osobnik i to, powiedzmy, zwiększa jego atrakcyjność w oczach danej osoby. Tak mi się wydaje. Tak bym to podbudował. Natomiast te okładki No rzecz piękna, niewątpliwie. Okładka, która jest, myślę, najlepsza ze wszystkich tutaj, to jest okładka Imperium Ciszy Christophera Ruocchio. I ja jestem osobiście zły na tę okładkę, bo uważam, że to, jak te książki były wydane w Polsce, w dużym stopniu sprawiło, że one się sprzedały bardzo słabo. I no myślę, że ten projekt został wybrany, stworzony dlatego, że trzeba by było zapłacić więcej za używanie oryginalnych okładek, a Rebis chciał przeoszczędzić. W ogóle mam takie wrażenie, że Rebis jest takim wydawnictwem, które ma tendencję do brania książek i zmieniania im okładek na gorsze. Jest taka dylogia. Ona się rozpoczyna książką Seven Deadly Blades. Nie, nie tak. Seven Blades in Black. I ona ma bardzo charakterystyczną, moim zdaniem bardzo fajną okładkę. I Rebis też ją zmieniło na coś, co wygląda tak nijako, że ręce opadają. I tutaj kolorystyka jest całkiem ładna. Tytuł też wygląda nieźle, ale sam projekt tego gościa w pelerynie wygląda porażająco nijako. I szczególnie porównując ten projekt do oryginalnej okładki można się zirytować, bo oryginalna okładka jest kapitalna. I wiecie, myślę, że Rebis chciał przeoszczędzić na tych okładkach, więc je zmienił. I prawdopodobnie i tak wyszedł na tym gorzej, skoro przerwał wydawanie tej serii po dwóch tomach. W sensie nie mówię, że gdyby koniecznie zachowali oryginalne okładki, to by wyszło lepiej budżetowo, ale myślę, że byłaby większa szansa, że ktoś na te książki by zwrócił uwagę. Wiecie, ja sam do pierwszego tomu, inaczej, znalazłem pierwszy tom w taki sposób, że przeglądałem ofertę jednej z księgarni internetowych z używanymi książkami i tak sobie jeżdżę po tych książkach, patrząc na okładki. Zobaczyłem tę okładkę, przejechałem dalej i w głowie mi zaświtało, że kojarzę skądś ten tytuł, kojarzę nazwisko, bo jednak Christopher Ruocchio jest bardzo charakterystycznym nazwiskiem, ta pisownia jeszcze. Więc cofnąłem, popatrzyłem na tę okładkę, wygooglowałem i zorientowałem się, co to jest za książka. I wtedy ją zamówiłem. Ale wiecie, nie mając tego backgroundu, nie mając tego kontekstu, tej wiedzy, myślę, że masa osób zobaczy tę okładkę, przejedzie dalej i nigdy, myślę, do niej nawet nie wróci. I to jest ogromny grzech tych okładek. Może nie są, wiecie, to obiektywnie najbrzydsze rzeczy na świecie, ale one mnie niesamowicie irytują za każdym razem, kiedy je widzę. Ponawiam swój apel, proszę wznowić Pożeracza Słońc, bo to najlepsza współcześnie wychodząca space opera, jaka istnieje. Dziękuję. Eragon Christophera Paolini to jest coś wybitnie niepopularnego, wydaje mi się. To jest okładka, która się może podobać, ale ona ma taki element, który no nie pozwala mi jej traktować do końca poważnie i to jest pysk tej smoczycy. Przypomnijcie sobie, <laughs> to jest to, co mi przypomina ta okładka. Przypomnijcie sobie dzieci osła i smoczycy ze Shreka. Swoją drogą, jak osioł tego dokonał, nieważne. I wyobraźcie sobie jakąś alternatywną rzeczywistość, gdzie zamiast osła macie Goofiego. <laughs> Wyobrażam sobie, że wtedy te dzieci wyglądałyby w ten sposób. No przecież ta smoczyca wygląda, jakby lada chwila miała się odezwać głosem Goofiego i zacząć się śmiać. To jest przezabawna perspektywa. To nie jest najgorsze, co widziałem, ale jak mówię, ilekroć widzę tę smoczycę, to mi się śmiać chce.
No. I to chyba wszystkie okładki, które chciałem powiedzieć. Było ich plus minus 10. A jeżeli chcecie się podzielić swoimi faworytami w tej kategorii, to komentarze są wasze. Natomiast w tym filmie to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał tego momentu. Pozdrawiam was bardzo gorąco i do następnego. Cześć.